Przygotowania do meczu z Wisłą o Superpuchar pozostały w cieniu awansu do następnego etapu Ligi Mistrzów. Nasza drużyna musiała błyskawicznie zregenerować się po wyczerpującym turnieju. Rozstrzygnięcie w niedzielę zgromadziło ponad 900 kibiców. Moc trybun była z nami. W pierwszej połowie wszystko szło zgodnie z planem. W 13 minucie Radek Polaska podał do Artura Popławskiego, a ten umieścił piłkę w bramce krakowian. Początek drugiej połowy był równie obiecujący. Kamil Kmiecik wystawił piłkę Wojciechowi Łysoniowi, ten jednak minął się z piłką. Niestety po utracie pierwszej bramki przez Rekord, strzelonej zresztą przez byłego wychowanka naszego klubu Pawła Budniaka, losy spotkania się odwróciły. Następny gol padł po efektownej podcince Sebastiana Wojciechowskiego. Kolejny po strzale Adriana Patera. Po wycofaniu bramkarza Rekord w przewadze zawodników w polu upatrywał szansy na zdobycie gola. Jednak tym razem to nie zadziałało i bramkarz gości, wykorzystując pustą bramkę, przypieczętował zwycięstwo Wisły 4-1. W tym roku Superpuchar powędrował do Krakowa, jednak już za 2 tygodnie nadejdzie czas na rewanż. Rusza Liga Ekstraklasy i tym razem Rekord w pierwszym swoim meczu spotka się z Wisłą Kraków.